O, biedna Kicia już chyba nie chce być superbohaterką. Gdyby tylko dało się ją jakoś zainspirować.
Chłopcze, wiem, że nigdy tego nie mówię, ale masz rację.
Serio? Jej! Czekaj, to jakiś podstęp?
Czego potrzebuje każdy superbohater?
Majtek, które nosi na spodnie?
Nic bardziej nie inspiruje bohatera, tak jak groźny złoczyńca.
Świetny pomysł! Jedno z nas może udawać, że nim jest. Tylko nie wiem, kogo wybrać.
Hmm, złoczyńcy są obsesyjnymi geniuszami, którzy zwykle wyglądają dość niezwykle. Um, dlaczego na mnie patrzycie?
No dalej, Kicia, spacerek po parku szybko cię rozweseli. Tylko nie patrz tam.
I to niby ma być pomnik? Nie uchwyciłeś mojego wewnętrznego piękna.
Świetnie wyglądasz, mysz. Naładowałeś odrzutowy plecak, żeby wysoko cię uniósł?
E, wiesz co, tak, ale jeszcze nie miałem czasu go przetestować.
Złoczyńcy muszą być pewni siebie. Masz tam iść i zainspirować Kicie!
A, a ty kimże jesteś? Ty dziwaczny nieznajomy.
Jestem doktor Okrutny i nie cierpię ładnych miejsc, takich jak parki. Teraz wszyscy będą chodzić po tej trawie i ją niszczyć, a teraz złowieszczy śmiech. E, znaczy... <laughs>
Super złoczyńca niszczy nasz park? Szybko, lwie błyskawico, ratuj nas!
To ciężka robota. Może tu zostanę i będę rozdawał autografy. Okej, okej, zgoda. No już. Żaden złoczyńca nie stanie na drodze. Kocia mścicielka?
Witaj z powrotem, kocia mścicielko! A teraz łap tego złola, który nie jest myszą!
Ha! Nikt nie powstrzyma doktora Okrutnego! <laughs>
Odsuń się, kotku. Jesteś tylko kotem, za to ja jestem Lew Błyskawica!
Proszę spojrzeć, Lady Burlington! Kocia mścicielka za chwilę nas uratuje!
No, wiedziałem, że najpierw powinienem przetestować ten plecak!
Rzeczywiście jesteś jedyną prawdziwą bohaterką w tym mieście, kocia mścicielko! Jeszcze jeden pościg i już na pewno mnie pokonasz!
Nie, to ja pokonałem doktora Okrutnego i jestem jedynym bohaterem w tym mieście. Hej, skąd wziąłeś ten plecak?
Sam go zbudowałem, gdyż jestem najmądrzejszym geniuszem w tym mieście! Najlepszym ze wszystkich! Lepszym od ciebie!
Ha, lepszym ode mnie? <laughs> Oszukałem całe miasto, podrabiając te zdjęcia z kocią mścicielką. Ha! Czy ja powiedziałem to na głos?
Zgadza się, chłopie! Złoczyńco w stroju bohatera! Już po tobie!
Okazało się, że to miasto ma już swojego złoczyńcę, lwa błyskawicę, więc znajdę sobie inne miasto do dręczenia. Wow! A! Uhu! No!
Doskonale!
Widzisz, tak działa prawdziwy bohater, Gherkin.
To nie fair! Bo ja planowałem to... Mamo!
Tak cię przepraszam, że w ciebie zwątpiłam. Joko, zacznij pracę nad nowym pomnikiem kociej mścicielki.
O rany.